Witam Was serdecznie. Sporo pytań jest. Sporo. Kilka pytań było, dlaczego tą rękę podnoszę do góry w momencie tego ćwiczenia, które Wam pokazuję z czterema celami: prawa, lewa, przód, tył. Ano po to tą rękę podnoszę do góry, że to tak jak z tą postawą strzelecką, jak jesteśmy wyprostowani, to i tak musimy się schylić, żeby zadziałać. I tak samo jest tutaj. Jak tą rękę będę miał tu blisko, to ja stąd szybciej zadam jakikolwiek ruch, odepchnięcie kogoś, niż stąd. Stąd muszę podnieść do góry i ewentualnie wyprowadzić, ewentualnie w ten sposób, ale w ten sposób to nie będzie uderzenie, to będzie nie wiadomo co.